Wczoraj przyszła do nas piękna paczka z Gadaszu i pomyślałam, że przy tej okazji rozpakowywania opowiem Wam szybko o tym, które gryzaki warto wybrać, jeżeli macie w domu takiego trochę większego szczeniaczka jak Lila, a których absolutnie psom nie podajemy, podajemy bardzo ostrożnie. Zaczniemy sobie od tego, czego nie podajemy psiakom. Jest to m.in. ser himalajski, poroże, wszystkie gryzaki zawierające element kostny, czyli jakieś nogi, szyje, penisy i tym podobne. No dobra, a co warto wybrać? Tutaj właśnie rozpakowuję dla Lilki jeden z przysmaków. Tak naprawdę z takich gryzaków, które zajmą psa na dłużej, to mogą być uszy wieprzowe, wołowe, jelenie czy nawet końskie. Różnego rodzaju twardsze skóry z dzika, jelenia, sarny, wołowe, chrząstki jelenie, wołowe. Tak naprawdę to wszystko zajmuje większe psiaki na trochę dłużej. Pamiętajcie natomiast, żeby gryzaki zawsze wybierać od sprawdzonych dostawców, ze sprawdzonych sklepów.